Dom hymnu szkoły.
Dwustulecie swojego istnienia świętuje Szkoła Podstawowa numer dwa imienia Marii Konopnickiej w Kielcach. Na gali zorganizowanej z tej okazji w Kieleckim Centrum Kultury spotkali się nauczyciele i pracownicy szkoły, uczniowie, absolwenci, wielu przyjaciół Dwójki.
Wielka historia za nimi. Mam nadzieję, że wielka przyszłość przed nimi. To wspaniała szkoła. Tak naprawdę y, słyszymy cały czas od rodziców y, wspaniałe reakcje pana dyrektora. Jeżeli rodzice wchodzą przy nowych rekrutacjach, to tylko serce się raduje. Cieszymy się bardzo, że ta szkoła tak dobrze się rozwija. No i cóż, liczymy na to, że ta historia pójdzie dalej y, i jak chodzili nasi dziadkowie, będą chodziły nasze dzieci.
Początek kieleckiej Dwójce dała szkoła elementarna płci żeńskiej utworzona w tysiąc osiemset dziewiętnastym roku. Przez sto sześć lat szkoła wielokrotnie zmieniała swoje siedziby, a nauczanie odbywało się w wynajmowanych pomieszczeniach. Dopiero w tysiąc dziewięćset dwudziestym piątym roku otrzymała dobrze wyposażony dwupiętrowy budynek przy ulicy Kościuszki pięć, gdzie mieści się do dzisiaj. Ważnym wydarzeniem w dziejach szkoły było jej przekształcenie w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym pierwszym z żeńskiej w koedukacyjną. Dzisiaj placówka kontynuuje chlubne tradycje.
To jest szkoła pokoleniowa. Tu chodzili babcie, dziadkowie, pradziadkowie, ich teraz wnuki, rodzice, ciocie, babcie. No i tak jak mówię, szkoła z wielkimi tradycjami, która osiąga wielkie sukcesy w wszelakich konkursach. No i jest, każdy uczeń jest tutaj uczniem widocznym, zaopiekowanym, troszczymy się o niego na każdym kroku.
Obecnie do szkoły uczęszcza czterystu dwudziestu pięciu uczniów w dwudziestu jeden oddziałach. Pytanie o to, czy szkołę lubią, a jeśli tak, to dlaczego, zgodnie podkreślają, że panuje tu wyjątkowa atmosfera.
Najbardziej w mojej szkole podoba mi się to, że panuje domowa atmosfera i są super nauczyciele. Jest, mam też bardzo dużo przyjaciół w tej szkole.
Panuje tutaj bardzo miła atmosfera i mam tutaj swoich y, kolegów, koleżanki i zawsze mm, dobrze się czuję i jest bardzo fajnie w tej szkole.
Super jest w szkole.
To opinia uczniów, ale i dorośli, kadra pedagogiczna czy pozostali pracownicy Dwójki mówią podobnie.
Myślę, że jest to świetna placówka, gdzie panuje wspaniała atmosfera, zarówno wśród nauczycieli, dyrekcji, jak i wśród uczniów.
Myślę, że to jest dobry start dla mnie też, <laughs> jeżeli chodzi o tę szkołę. Dyrekcja też udziela nam ogromnego wsparcia na naszej ścieżce kariery i myślę, że właśnie dzięki temu spełnię swoje marzenie.
Dobra atmosfera i realizacja misji szkoły przekładają się na to, że uczniowie osiągają sukcesy w olimpiadach, konkursach, zawodach sportowych na szczeblu ogólnopolskim. Rozwijają swe zainteresowania w licznych kołach i organizacjach młodzieżowych, biorą udział w imprezach kulturalnych na terenie miasta. Tak było też w przeszłości. Do wspomnień sprzed lat chętnie wracają zarówno absolwenci, jak i emerytowani nauczyciele.
To był wspaniały okres mojego życia. trzydzieści jeden lat pracy w jednym zakładzie pracy. Wspaniali nauczyciele, dyrekcja. Ze łezką wokół wspominam wszystkie te lata.
A uczniowie?
Uczniów miałam zawsze wspaniałych. Do tej pory jestem w kontakcie z wieloma, naprawdę. Piszą do mnie, dzwonią czasami. Czasami się nawet spotykamy gdzieś na kawie, bo to uczniowie, którzy już mają pięćdziesiąt i więcej lat nawet.
Szkoła Podstawowa numer dwa wychowuje uczniów zgodnie ze swoją misją. Człowieka kochającego swoją ojczyznę, żyjącego w prawdzie, ceniącego wolność, czyniącego dobro, kierującego się miłością, dostrzegającego piękno świata, kształtującego w sobie takie cechy jak uczciwość, sprawiedliwość i tolerancję. Z okazji jubileuszu życzymy jak najlepszych owoców realizacji tej misji i nie zagubienia tej wspaniałej atmosfery, która obok poziomu nauczania sprawia, że rodzice tak chętnie zapisują tu swoje dzieci.